Trafiła do nas na serwis ciężarówka i już rozpoczęliśmy naprawę. I czego brakuje? Dokładnie skrzynia biegów, szesnastobiegowa skrzynia biegów. Tutaj leży obudowa, mamy wszystko już wyciągnięte. Typowa zużycie eksploatacyjne szesnastobiegowej skrzyni biegów manualnej w samochodzie ciężarowym, zębatki oczywiście powycierane. No i co? Pełna regeneracja, wszystko mamy rozłożone na stole. Sprawdzamy dokładnie, które rzeczy są zużyte, żeby wymienić tylko to, co jest potrzebne. Dokładnie to czyścimy, wymieniamy na nowe elementy. No i co? Klient po naprawie będzie miał znowu sprawne auto u siebie w firmie, które będzie mogło pracować. Nie wiem, czy widzicie, tutaj mamy na przykład wyrobione zębatki na tym, więc to na pewno nadaje się tutaj do wymiany, żeby dalej to wszystko funkcjonowało. szesnaście biegów, dużo, najprawdopodobniej cztery z nich będą do naprawy. No a później co? Składamy to wszystko w całość, zakładamy na obudowę i wrzucamy z powrotem do samochodu ciężarowego i samochód wraca z powrotem na drogę.